Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie na temat vendor prefixów. Prefiks jest to przedrostek, czyli coś, co stawiamy przed jakimś słowem. Każdy taki przedrostek otrzymała każda, każdy silnik właściwie przeglądarki, czyli na przykład Google Chrome otrzymał coś takiego jak WebKit, Mozilla otrzymała Moz, Opera O, Internet Explorer M S i tak dalej. Każda przeglądarka otrzymała, właściwie silnik przeglądarki otrzymał jakiś tam przedrostek. Po co są te przedrostki? O co w ogóle w tym wszystkim chodzi? Zacznijmy od tego, że istnieje sobie w internecie coś takiego jak H T M L Specification, tak? Jest to ogólna specyfikacja H T M L-a i tak samo istnieje sobie coś takiego jak C S S Specification, czyli jest to specyfikacja, to jest taki standard, który, za którym powinno, powinni wszyscy tak jakby iść. Wszystkie przeglądarki, no po to, żebyśmy mieli wszystko interpretowane podobnie. No i ta specyfikacja tak naprawdę jest pisana dużo wcześniej, zanim coś zostanie w pełni zaimplementowane przez wszystkie przeglądarki. Więc mm, ogólnie wygląda to w taki sposób, że oni sobie coś tam piszą, no i jakaś przeglądarka, na przykład Google Chrome, y, ci co tam piszą ten kod, o, fajna sprawa, chciałbym to zaimplementować. No ale ogólnie to jest jeszcze nie wspierane wszędzie. Ale ja chciałbym w ogóle pokazać, w jaki sposób fajnie by było, żeby to było zaimplementować. No i w tym momencie, żeby na przykład skorzystać, y, z jakiegoś border radius, czyli powiedzmy, gdybym tutaj na P dodał szerokości, po czym następnie dałbym background color, powiedzmy red, i chciałbym zrobić coś takiego jak border radius, tak? To w tym momencie, żeby z tego skorzystać, na dzień dzisiejszy w Google Chrome mogę to zostawić w taki sposób i zauważymy, że teraz to coś otrzymało takie zaokrąglenia. Natomiast gdybym korzystał z tego dużo wcześniej, czyli gdybym tutaj miał border radius, jak widzimy, gdybyśmy to korzystali w wersji cztery zero, to musielibyśmy przed tym dodać jeszcze taki przedrostek, czyli WebKit, coś takiego jak WebKit. Czyli żeby to działało tak naprawdę w wersji cztery zero, to powinniśmy tutaj to zrobić w taki sposób. Od tej pory border radius działa w wersji cztery zero Google Chrome oraz wszystkich innych, tak? Na takiej zasadzie. Yy, więc zrobili oni to po to, żeby można było wspierać coś, a właściwie żeby pokazać, jak coś takiego jest wspierane przeze mnie już, Z, zanim jeszcze inni też się to za tym nie zajęli, tego, nie, nie, inne przeglądarki nie zajęły się tym, tak? Ale niestety stworzyło to, jak widzimy, pewien problem. Dlaczego? Mam tutaj sobie taki kodzik na pulpicie specjalnie dla nas, który wygląda w taki sposób, że jak go wkleimy tu, to zauważycie, jest trochę długi. Chodzi o to, że gdy chcemy na przykład zmienić górną lewą krawędź, dolną lewą krawędź i tak dalej w innych przeglądarkach, to musimy zastosować sobie na przykład coś takiego. Czyli teraz wspieramy Operę, WebKit, czyli Google Chrome, H T M L, czyli Konquerora, no ale jeszcze też można by było inne przeglądarki, tak? Trochę to zabawy tutaj jest, prawda? Już widzimy. I oni stworzyli tak naprawdę problem, wielki problem. Czyli w jaki sposób teraz można sobie z tym problemem radzić? Jest wiele sposobów. Jednym z nich jest popatrzenie się tutaj, wpisanie i sprawdzenie, jak często jest używany Google Chrome w wersji cztery zero. No, tak rzadko, że nie będę tej linijki tak jakby pisał, tak? Czyli WebKit można spokojnie usunąć. Patrzymy się dalej. Firefox, no w sumie Moz można by było zostawić, więc zostawimy. Popatrzmy się dalej. Opera, zobaczmy na Operę. Właściwie Opera to tu całkowicie nie wspierała, ale jak już wspierała, to już od razu, tak? To, zresztą to jest w ogóle tu niepotrzebne. K H T M L, Konquerora tu akurat nie ma, ale mm, w każdym bądź razie w taki sposób się sprawdza. No, Konqueror jest bardzo rzadkim przypadkiem. Chciałem tylko pokazać, jak to by wyglądało, żeby było tego dużo. <laughs> Czyli w tym wypadku tak. Tak nam zostaje. Jednak wtedy trzeba było ze wszystkich tak napisać, tak? No ale nie zmienia to dalej postaci rzeczy, gdy przejdziemy do czegoś innego. No, bo myślicie sobie, że wszystko teraz może jest łatwiej. Nie, jak widzimy transformację, trzeba dopisać WebKit jak najbardziej, M S jeszcze trzeba dopisać, Operę trzeba dopisać, no ewentualnie, żeby, żeby też działało w tych przeglądarkach. Mozilla trzeba dopisać, czyli żeby transformację zrobić, trzeba zrobić ile? Raz, dwa, yy, trzy, cztery linijki, tak? Gdybyśmy chcieli jakąś transformację wykonać na jakimś obiekcie. Jest trochę roboty, yy, że za każdym razem musielibyśmy to sprawdzać na przykład na takiej stronie. Są jednak na to sposoby. Jednym z nich jest popatrzenie się na stronę C S S trzy please kropka com, na której właściwie mamy tutaj już te właśnie, powiedzmy, tak mamy wypisane te vendor prefixy, żeby akurat wspierały to, co warto wspierać. Tu możemy sobie zobaczyć, co w ogóle co robi, na przykład radius, możemy to wyłączyć, jak widzimy od tego momentu o, to straciło taki, jak widzimy, zaokrąglenie. Możemy go włączyć z powrotem, możemy tu zmieniać, jak to wygląda. Widzimy, teraz jest bardziej zaokrąglone. Wszystko na bieżąco możemy zobaczyć. I żeby to było wspierane, powiedzmy w Androidzie w wersji poniżej jeden sześć, iOS od tej, od tej, to musimy skorzystać z czegoś takiego. Natomiast to jest dla wszystkich innych, tak? Czyli możemy sobie spokojnie zobaczyć, w jaki sposób coś wykonać. Jak widzimy, linearny gradient, no to tyle linijek trzeba. Czyli trzeba to wszystko kopiować i korzystać z tych rzeczy, które są tutaj. Oni wykonali tak jakby robotę za nas w tym miejscu. Natomiast to jest <laughs> dalej dużo roboty, tak? Więc przejdźmy może do innego zastosowania. Powiedzmy, chciałbym właśnie transformację wykonać taką, jaką jest tutaj. Jest sobie strona, która nazywa się prefixr kropka com. Tu, gdy na przykład powiedzmy właśnie jakimś kontenerze, usuńmy może inne rzeczy, żeby nam nie przeszkadzały, zastosujemy transformację, to w tym momencie jak tutaj nacisnę prefiksę, to od razu nam wygeneruje to pod tą. Też jest bardzo fajne, to jest mi się wydaje jeden z lepszych sposobów na to, aby to uzyskać. Dodatkowo można tutaj e, zdać od razu kompresję i pach, i będzie nam to mniej zajmowało, prawda? Czyli fajna sprawa, jak najbardziej. E, to, to mi się wydaje, że jest jeden z fajniejszych sposobów, bo nie musimy już patrzeć się tu ani tu, no chyba że ktoś chce wspierać jeszcze wcześniej coś, prawda? Tak jak na przykład w wypadku border radius, zobaczmy, jak zachowa się border radius na tej stronie, czyli skopiujmy sobie to. Możemy sobie tutaj parę rzeczy na raz, żeby nie było. Dajemy prefiksę i jak widzimy border radius, no oni stwierdzają, że już koniec, że nie ma sensu po prostu wspierać tych przeglądarek i tego, i tego tutaj. No nie ma sensu, nie dodali WebKita, prawda? Czyli wszystko zależy od tego, co tu zastosujemy, więc czasem warto się tutaj spojrzeć. Ręcznie jesteśmy zawsze pewniejsi tego, no, że będziemy wspierać to, co chcemy. Ale najczęściej powiem wam szczerze, że nie ma się co przejmować. I teraz jeden z chyba z najfajniejszych sposobów tutaj z tego wszystkiego, bo najmniej czasochłonny i najmniej nas, powiedzmy, wkurzy. Polega on na tym, że wystarczy, że ściągamy to tutaj, naciskamy, to się ściągnie. Ja to już mam na pulpicie. Po czym robimy coś takiego, że bierzemy sobie ten plik, wrzucamy tu do naszego vendora. No i chcemy dodać ten plik na samym końcu, tak? Żeby się najlep- najlepiej się wczytują pliki J S na samym końcu, dlatego one są tutaj dodane na końcu, czyli wchodzimy do foldera vendor, po czym wchodzimy do pliku prefix free min J S. Aha, jeszcze wcześniej oczywiście to jest w folderze J S. Czyli on tam wchodzi i zostanie wykonany skrypt, który właściwie pozwoli nam zrobić to w taki sposób, że to zadziała od tego momentu wszędzie. Dla udowodnienia skorzystajmy z czegoś, co nie działa dalej w Google Chrome bez prefiksu. Czyli popatrzmy się tutaj. Jest to, jak widzimy w tym momencie, transformacja. Transformację dalej się trzeba używać w Chromie i Safari powyżej trzy jeden. Tak samo możemy o tym przeczytać tutaj, że trzeba to używać w, trans-, w Chromie, tak? Więc przejdźmy sobie tutaj i zastosujmy transformację właśnie o jakiś tam, powiedzmy, kąt czternaście i pół stopnia i zobaczmy, czy zadziała nam. Jak widzimy, transformacja została tutaj wykonana. Gdybym nie zastosował tego skryptu, czyli wytniemy to kontrol X i odświeżę, to jak widzimy, do transformacji nie doszło. Musiałbym wtedy ręcznie zastosować co? Wejść sobie tu, skopiować tak jakby wszystko, co się znajduje tu, tak? Usunąć tak. Oczywiście dobrać wszystkie te tutaj elementy <laughs> i teraz działa. No, oczywiście dla WebKita to wystarczyłoby, że dalibyśmy to, nie? No, żeby mniej, jeśli tylko chcemy Chroma wspierać. Ale jak widzimy, to jest takie, no, niefajne. Niestety trochę tutaj yy, źle to zrobili, że oni się tak pospieszyli, a właściwie to mogliby robić na takiej zasadzie, ponieważ każda teoretycznie przeglądarka może każdy taki, takie coś zaimplementować na swój sposób, czyli po prostu mogli w tych poprzednich wersjach implementować na swój sposób i tylko z jedną nazwą, tylko że oni chcieli pokazać to na takiej zasadzie prawdopodobnie, żeby nie było tak, że na przykład mi się nie podoba sposób Chroma, to wybiorę sposób tylko Opery i Firefoxa, no ale który normalny twórca stron internetowych tak zrobi, tak? No, to tylko dla zabawy ktoś mógłby tak zrobić, ale na pewno poza zabawą, no nie wiem, no bo nie implementuje się stron, które są półfunkcjonalne dla jakiegoś głębszego grona widzów, tak? No na pewno nie. <laughs> Czyli to jest jeden z fajniejszych sposobów, ten właśnie prefix free. On załatwia za nas całą sprawę i co jest ciekawe, robi to w taki sposób, że tylko to dodaje wtedy, gdy jest potrzebne, prawda? Problem jednak polega na tym, że to musi coś wygenerować i to prawdopodobnie działa troszkę wolniej, no ale to oczywiście są milisekundy, niżeli zrobienie czegoś takiego, że sobie sami kopiujemy. No i oczywiście tu mamy, powiedzmy, większą kontrolę nad tym, co dokładnie będzie wspierane i gdzie. Ale myślę, że spokojnie możemy korzystać z tego prefix free bez żadnego problemu i oprzeć się na tym, co już tam profesjonaliści stwierdzili, że to już nie powinno być wspierane, no bo w sumie po co ma się wspierać na przykład czwórkę, no, no nie będziemy wspierać staroci, tak jakby, no bo to musimy iść do przodu, prawda? Więc prawdopodobnie najlepszym rozwiązaniem moim zdaniem jest właśnie ten prefix free, ewentualnie kopiowanie tutaj, żeby to było szybciej, no bo jednak tak po kolei to by trochę zajęło czasu. <laughs> Ewentualnie sprawdzić, jeżeli na czymś bardzo zależy. No, to by było właściwie tyle w tej lekcji. Dziękuję bardzo.